trzy, dwa, jeden, start! Jesteś nauczycielem wychowania przedszkolnego, dyrektorem placówki edukacyjnej? Zobacz, jakie możliwości stwarza Ci prenumerata miesięcznika Bliżej Przedszkola. Co miesiąc publikujemy scenariusze zajęć, przykłady zabaw, piosenki, opowiadania, wiersze, bajki. Do scenariuszy zajęć opracowaliśmy pomoce dydaktyczne w formie graficznej przypisane do wybranych ćwiczeń. Pomoce dydaktyczne zamieszczone są na stronie internetowej, z której każdy prenumerator może pobrać je bezpłatnie. Na stronie tej znajdziesz również podkłady muzyczne do piosenek towarzyszących scenariuszom zaaranżowane specjalnie dla dzieci, karty pracy, filmy, dźwięki i inne multimedia. Pomoce dydaktyczne po zafoliowaniu i wycięciu można wielokrotnie wykorzystać. W miesięczniku znajdziesz także artykuły powiązane z dokumentami, które możesz pobrać w formie umożliwiającej ich edycję. Każdy prenumerator dostaje co miesiąc piętnaście kodów darmowego pobierania. Co miesiąc otrzymujesz plakaty, które możesz wykorzystać podczas zajęć z dziećmi jako ozdobę sali lub wywiesić w holu przedszkola. Od października dwa tysiące trzynastego roku miesięcznik dostępny jest w prenumeracie Plus, która dodatkowo zawiera osiemdziesiąt wydrukowanych pomocy dydaktycznych. Zaufało nam już ponad cztery tysiące klientów. Dołącz do grona prenumeratorów i pozwól, aby Twoja praca stała się dużo łatwiejsza.